Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem zespołowy deathmatch na jednej z moich ulubionych map, autostrada do Teheranu. E, wielu z was na pewno wie, że ta mapa jest po prostu dla mnie. A K S siedemdziesiąt cztery U to jest mój ulubiony setup w klasie technika. E, jak wygląda ten setup? Proszę bardzo, A K S siedemdziesiąt U z celownikiem mechanicznym, chwyt przedni, ciężka lufa bez kamuflażu. Dobra, jedziemy. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie ubić przeciwników. Ktoś już mi tutaj laserem sieknął po oczach. Dobra, mamy z przygwożdżeniem coś. Coś ich tam z przygwożdżeniem. Dobra, trzy zero już prowadzimy, Holender. Dosyć, dosyć szybko żeśmy się rozpędzili. No, ale wskakuj, wskakuj. cztery jeden, bardzo ładnie. Coś czuję, że ci wszyscy nasi przeciwnicy... Tak jest. Widzę, że oni są w tym budynku tu naprzeciw. Boże jedyny, jak to można, że tak powiem... O, ktoś tu jest. Dobra. Teraz przejdźmy na górę, bo ja widzę, że oni są w tym budynku tutaj naprzeciw, słuchajcie. I wystarczy zrobić taki mały myk. Dobra, i uciekać oczywiście, bo za chwilę ktoś mi dupę odstrzeli. Dobra. Zapa- za- załadujmy sobie apteczkę. Ktoś tu wchodzi w ogóle tą stroną. Dobra, dobra, dobra. O kurde, jeszcze widzę, że chłopaki aktywowali chyba, chyba... O nie, w złym miejscu jestem, w złym miejscu o złej porze. Okej, okej, okej. Idziemy, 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 idziemy. Tutaj... Dobra, jest tu koleś. Kurde no! Nie mam przeładowanej broni, nie, nie mogę teraz już tego zrobić. Dobra, jest następny. Czekajcie, bo ktoś mi tu zabił mojego współzawodnika. Wow, ej, no już myślałem, nie, <laughs> jeden procent, kurwa. Słuchajcie, gdybym nie przestał strzelać, a podejrzewałem, że kolesia zabije właśnie, na pewno bym go ubił, ale kurde, no wydawało mi się, że już po takiej ilości amunicji włożonej zginie. No niestety nie zginął, no peszek, jak to mówią. Wkurza mnie ten, ten latający gówno maf. Będzie nam tutaj trochę bruździł, bo będzie nam zaznaczał wszystkich. Ej, ktoś tu jest. Tu jest.
Dobra, jest. Nie zadziera się z Zohanem. Wypadł mi z tym mawem. To jest jeszcze jedna osobka. Wow! Nie, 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 nie. Zaraz mi piźnie czymś, zaraz mi czymś piźnie. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Czołgiem, czołgiem. O, właśnie, nie. <laughs> Udało się, słuchajcie. Ale ich wytłukł ładnie. Dobra, pięknie, pięknie. O kurwa, to jest snajper. Ja pierdziela, mi zsieknął. Okej. Co? Granata mi rzuciłeś, co? Myślałeś, że cię nie widziałem? To patrz teraz. <laughs> O, ktoś mi świeci po gałach, a to nasi. <laughs> O Boże. Ja pierdzielę, to nie, nie ma to jak A K, kurde, nie ma to jak A K, A K po prostu rządzi. Rządzi w świecie. Yeah, baby. Hey, baby, hey, baby. Dobra, zatankujemy sobie troszkę energii. Tak, ktoś tu jest? Moment, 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 moment. Przeładujmy, przeładujmy sobie na R P G. Bo za chwilę to może być dość kluczowa sprawa. Ktoś tu jest. Dobra, schowajmy się, bo za chwilę snajper mi dupę odstrzeli. O, jest! Dorwałem, dorwałem go. <laughs> Co myślicie, że jak będziecie używać M szesnaście, to będzie, kurde, M szesnaście A trzy, to będziecie guru? Nie ma tak lekko, słuchajcie, nie ma... To, to jest koleś, ej! Zabijecie go, czy będziecie się tak zastanawiać? Dobra, ja idę na dół, słuchajcie, bo... O, tu jest kolo. Wow! O, pany, pany, źle, źle, że tak powiem, wybrałem, źle wybrałem, bo myślałem, że tam, kurde, nikogo nie będzie. Po prawej stronie przynajmniej. Okazało się inaczej. Dobra, wrzućmy im tam granata, bo ja coś czuję, że oni będą tam próbowali sobie wejść. O, i właśnie weszli. Chodź, chodź, chodź. Wow, snajper gdzieś tam napiżdża. Jest tam. Wow, zniszczyłem ładunek?
Dobra, mamy go. To jest jeszcze jeden koleś. Jest. Zobaczcie, jak, jak, jak ta broń sprząta przeciwników. Ona po prostu jest mega zajebista. Kurde, nie. A, mam cię. <laughs> Jeszcze jeden, jeszcze jeden tu jest. Zabijcie gnoja. Dobra, w miarę dobrego respa dostałem. Wow, wow, co to było? Kurde, ale lag. Uuu, niezły lag. Powiedziałbym nawet, że piękny. Chodź, chodź, chodź. O, peszek! Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeszcze, jeszcze jeden R P G poleci za chwilę. Uwaga. <laughs> Co prawda nie trafiłem go z R P G już. O, kurde, ktoś tu jeszcze jest. Kurde, no. Cały czas ktoś mi świeci tu laserem po gałach. No właśnie, jest jeszcze jeden. A może granata mu tam podrzucimy? Po prostu, zwyczajnie. Jest, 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 jest! Kurde, no nie wyjdę stąd, słuchajcie, nie wyjdę stąd. A to jest jakaś apteczka w ogóle gdzieś. Dobra, ja na razie się to jeszcze schowam, słuchajcie. O! R P G tu leci. Jeszcze mamy jednego R P G. Źle, źle stoję, znaczy źle siedzę. Wow! Wow! <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. Dobra, spierdzielamy stąd. Dobra. Zobaczmy, czy to ktoś jest jeszcze. Dzień dobry. O Jezu, tu jest jeden koleś. On mnie nie zauważył. Dobra, jest, mam go. <laughs> Dobra, czekajcie. Prze przeładujmy, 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 przeładujmy. Na spokojnie, na spokojnie. O kurwa, tam idzie koleś. Chodź, wylaź, wyłaź. No. O, w mordę. Nie, nie tu. Nie, nie drutem kolczastym. <laughs> Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Zdążyłem. <laughs> Czekajcie. Słyszę kogoś.
Jest jeden. <laughs> Jeszcze jeden. O, <laughs> nie zdążyłem. O Boże, ale tutaj naprawdę rzeźnia była. Ja pierdzielę. Wypadł mi z tym mawem, kurde, no. Ten maw wam nic nie daje. Gdzie oni są? Tam. Wow, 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 wow. Dobra, spadamy stąd, bo tutaj widzę, że napierdzielają tymi snajperkami. Idziemy tędy, choć tu ktoś zginął, co prawda, ale widzę, że chłopaki ogarniają sytuację. O, ktoś jest na dole. Tak? Okej. Jeszcze jeden. Zabił go. Jak on mógł? Jak mogłeś go zabić? Dobra, jeszcze jeden. Dobra. Jeszcze jeden tu. <laughs> Nie wiem, czy już go zabiłem, czy nie. <laughs> Chyba nie. Ale nieważne, nieważne. Niezła rzeźnia była. Ja pierdzielę. O. Wow, trzydzieści trzy do pięciu. Nawet nie wiedziałem, że... O, ale dobra, znowu. Co mnie, kurde, wrzuca, słuchajcie. Kilka osób. Zobaczcie. Kilka osób, które ma tam jakieś wyższe levele. Chociaż u nas szału też nie ma. Czyżby nagle wszyscy zaczęli kupować ee, Battlefield trzy? Jakaś promocja? <laughs> Dobra, pozdrawiam wszystkich, zapraszam oczywiście do komentarzy, do ocen, subskrypcji. To był mój ulubiony setup, jeżeli chodzi o klasę technika. Trzymajcie się, cześć.